W Pałacu Lubomirskich w Warszawie spotkali się prezydenci Lubina, Poznania, Szczecina, Rudy Śląskiej i Nowej Soli oraz wiceprzewodniczący Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej, którzy zadeklarowali start w najbliższych wyborach samorządowych pod szyldem bezpartyjnych samorządowców.
Polityka, czym niżej, niższy szczebel samorządu, ona powinna odgrywać jak najmniejszą rolę. A sejmik samorządowy województwa, sama nazwa wskazuje, samorządowy, nie polityczny, tak? To jest sejmik samorządowy, więc wpływ na sejmik samorządowy powinni mieć samorządowcy, tak? Jak sama nazwa wskazuje, samorząd to mieszkańcy, a niekoniecznie politycy. A u nas w Polsce jest tak, że partie polityczne często uzurpują sobie prawo do wszystkiego, tak? Do Warszawa rozumiem, Sejm okej, ale dlaczego akurat polityka ma decydować o tym, którą drogę wybudujemy w województwie i jak się województwo będzie rozwijać?
Bezpartyjny prezydent przede wszystkim może realizować program, który narzucają mu mieszkańcy. Może się spokojnie spotykać z mieszkańcami, popatrzeć im otwarcie w oczy, że realizuje to, co dla nich jest najważniejsze. Najważniejsze dla miasta i nawet dla regionu. Natomiast z tego, co widzę ze swojego podwórka, to niestety interes partyjny jest zawsze ważniejszy od interesu mieszkańców.
Partie polityczne jednak dążą do władzy i utrzymanie tej władzy jest celem samym w sobie. Natomiast ja zawsze działałem w ten sposób, żeby rozwiązywać konkretne problemy i tutaj nie mogliśmy dojść do porozumienia, dlatego moje rozczarowanie i sytuacja, w której ja już po raz drugi startuję jako prezydent niezależny i zwracam się po prostu do mieszkańców. I 4 lata temu mieszkańcy się do tego projektu przekonali.
Wszyscy generalnie w Polsce dojrzewają do takiej sytuacji, że partyjność niszczy tak naprawdę organizacje społeczne, w tym wypadku samorządy, bo samorząd jest formą organizacji społecznej, bo społeczeństwo się zorganizowało wokół samorządu i im dalej je odepchniemy po prostu od samorządów, tym większe korzyści są dla gmin. I to już nie tylko ja zauważyłem, i czy nasz region w ogóle Dolny Śląsk zauważył, bo byliśmy rzeczywiście pierwsi parę lat temu, żeśmy założyli pierwszy taki komitet społeczny.
Apolityczność kandydatów może mieć duże znaczenie także w kontekście jednomandatowych okręgów wyborczych, które będą obowiązywały podczas zbliżających się wyborów, co oznacza, że wyborcy będą oddawać swoje głosy na konkretnych ludzi, a nie na listy wyborcze.
W dużych miastach jednomandatowe okręgi mogą upolitycznić, w małych wprost przeciwnie, jeszcze bardziej odpolitycznią niż jest to dzisiaj. W związku z tym dzisiaj pewnie, znaczy zawsze byłem zwolennikiem okręgów jednomandatowych, więc Myślę, że to się dobrze sprawdzi. Także z jeszcze jednego powodu. W okręgu jednomandatowym nagle okaże się, że obojętnie, czy ktoś jest z partii, czy jest bezpartyjny, musi się liczyć przede wszystkim z wyborcami, a nie ze swoimi szefami partyjnymi. Nagle jego głównym szefem jest jego sąsiad, jego wyborca, a nie szef koła czy szef jakiejś struktury powiatowej partii politycznej.
Szyld partyjny będzie mniej odgrywał roli, szczególnie, że wybory jednomandatowe są w okręgach wbrew pozorom niedużym, tak? W Lubinie okręgi wyborcze jednomandatowe są na poziomie 3000 mieszkańców, czyli w zasadzie można powiedzieć, że można obejść cały okręg i poznać wszystkie problemy tego okręgu. Także one bardziej pomogą, szyld może nawet zaszkodzić.
W niezależnym politycznie sojuszu nie ma Rafała Dutkiewicza, prezydenta Wrocławia, który jeszcze 4 lata temu był twarzą bezpartyjnego komitetu Obywatelski Dolny Śląsk, któremu przyświecało hasło Stop partiom politycznym, a obecnie postawił on na sojusz z Platformą Obywatelską.
Każdy ma tutaj swoje doświadczenia i pan Rafał Dutkiewicz też ma swoje. Ja trochę dziwię się tej decyzji, natomiast oczywiście szanuję ją, bo na pewno jest to doświadczony samorządowiec i ktoś, kto wiele zrobił dla Wrocławia. Czy ten romans się powiedzie, czy to będzie małżeństwo z miłości, czy z rozsądku, to myślę, że czas pokaże. Ja nie wróżę przyszłości tym relacjom.
Rafał Dutkiewicz jest zmęczony może generalnie sytuacją, proszę nie zapominać, że miał poważny wypadek, w związku z czym to go trochę wyeliminowało z życia samorządowego, jeśli chodzi o pracę. No, to jest wysiłek rehabilitacyjny, ileś tam potrwa, w związku z czym uznał, że nie ma tyle siły, tak? I się wycofał. No ale ja mu powiedziałem, że my się tego wyzwania dalej podejmujemy, w związku z czym na pewno będziemy budować to, co żeśmy budowali, czyli bezpartyjny Dolny Śląsk.
Ja się 4 lata temu próbowałem dogadać blisko z partią polityczną. Mówiąc szczerze, nie sprawdziło się to zupełnie. Partia polityczna jednego dnia mi coś obiecała, potem zmieniła zdanie. Życzę Rafałowi, żeby w jego przypadku tak nie było.
Według przeprowadzonych badań ponad 30% mieszkańców, którzy deklarują udział w wyborach, chce oddać swój głos na bezpartyjnych samorządowców. Niezależni kandydaci będą startować w wyborach na wszystkie samorządowe szczeble, a więc do rad gmin, miast, powiatów, jak i do sejmików wojewódzkich, a także na stanowiska wójtów, burmistrzów i prezydentów. Na Dolnym Śląsku billboardów z hasłem Stop partiom politycznym można spodziewać się od czwartku, zapowiedział prezydent Lubina.
Do trzeciej kampanii, czyli przechodzimy do kampanii już informacyjnej. Jutro inicjujemy pierwsze billboardy na terenie
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.